W poprzednim programie przegrałem zakład z Anią i muszę zrobić przysmak regionalny. Jestem w Augustowie, w restauracji nad rzeką Nettą i spróbuję zrobić kiszkę ziemniaczaną. Kiszka ziemniaczana. Udało się.
Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i na drogę buty dwa. Jutro lub we wtorek przyjdzie czas.
Bądź gotowy. To nasz pociąg, Aniu.
Siadamy?
Proszę bardzo. Zaraz, zaraz, poczekaj. Ten nie. O, to jest nasz przedział. No i jak, Aniu? Cieszysz się, że wracamy do Kostrzyna?
Ach, bardzo się cieszę. Ostatnio się przekonałam, że Przystanek Woodstock to jest jedna z najlepiej zaplanowanych i zorganizowanych imprez w Polsce. Już się cieszę na tę muzykę, zabawę. Będziesz ze mną?
Hmm.
Pojedziesz?
Yy, wiesz, chyba jednak nie, dlatego że ja poprzednio, kiedy byłem w Kostrzynie, nie zdążyłem wszystkiego zobaczyć i teraz jestem po...
Ale Przystanek Woodstock to są tysiące ludzi, świetna muzyka, doskonała atmosfera.
Ja wiem, ja wiem, ale ja po prostu umówiłem się w kilku miejscach, w Chwarszczanach, w Sarbinowie, mam jeszcze inne plany, także może innym razem, dobrze?
Maciek, nie można tego przegapić. No dobrze, ale jakby ci się nudziło, to wpadnij koniecznie.
Oczywiście, no to jest jasne. I umawiamy się na dworcu kolejowym.
Tylko się nie spóźnij, proszę cię.
No skąd? A o co się założymy?
No to może o zakładzie trochę później pomyślimy.
Tak, pomyślimy, zastanowimy się i zdecydujemy później. Świetnie.
Poproszę zapis naszego gościa, jeżeli łamie etykietę, sorry. Panie prezydencie Niemiec, proszę o głos, o dwa słowa do tych rock'n'rollowców.
Witam Państwa serdecznie z Kostrzyna nad Odrą. Przez te całe emocje zapomniałam się przywitać, a więc dzień dobry, Anna Karna, kłaniam się. Proszę poczuć tę atmosferę. To już osiemnasty przystanek Woodstock organizowany przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Luz, przyjaźń, uśmiech, muzyka. Jeśli ktoś mówił, że Polacy są smutasami, to nieprawda. Polacy się uśmiechają i świetnie się bawią. Tutaj trzeba być, żeby to przeżyć. Po raz dziewiąty organizowany w Kostrzynie, wcześniej sześć razy w Żarach, a więc piętnaście edycji w Lubuskiem. Ja nie rozumiem, czemu Maćka tutaj nie ma. Tu jest po prostu wspaniale.
Przystanek Woodstock. Miłość, przyjaźń, świetna muzyka, pyszna kuchnia i tysiące ludzi. I to wszystko po raz osiemnasty!
Ania szaleje na Woodstock, a ja jestem w Chwarszczanach, kilkanaście kilometrów za Kostrzynem. W Chwarszczanach właśnie w pierwszej połowie trzynastego wieku pojawili się na tych ziemiach templariusze. Tutaj założyli swoją komandorię i tutaj pod koniec trzynastego wieku zbudowali kaplicę, która, co ciekawe, zachowała się w stanie właściwie nienaruszonym i jest na liście najcenniejszych zabytków w Polsce. A ja umówiłem się tutaj z panem Maciejem Sałańskim, który jest niezwykłą osobą, jest artystą plastykiem, nauczycielem i jest prezesem Stowarzyszenia Szlak Templariuszy. W związku z tym o templariuszach wie po prostu wszystko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pan, kiedy podchodziłem do tego kościoła, to zwróciłem uwagę na te otwory w murach. Dlaczego zakonnicy je zrobili?
To były otwory strzelnicze, ale tak naprawdę nie pełniły takiej funkcji. Były, pełniły funkcję symboliczną. Ale może więcej na ten temat powiem panu w środku. Zapraszam.
O, świetnie. Zwłaszcza, że wieje. Niech pan powie, czy to jest prawda, że oprócz templariuszy tutaj byli przez chwilę krzyżacy?
Tak, to jest prawda. Tutaj oprócz templariuszy, później przez długi czas joannitów, w piętnastym wieku rzeczywiście to miejsce zostało zajęte na kilka lat przez Krzyżaków. Tak więc mamy do czynienia z obiektem, w którym były wszystkie trzy najważniejsze zakony rycerskie.
No tak, ale pierwsi byli templariusze. W trzynastym wieku założyli tutaj komandorię i co oni właściwie robili wtedy?
To właściwie było takie duże gospodarstwo zakonne, które miało dawać przychody w celu utrzymania załóg w Ziemi Świętej. To była główna misja zakonu templariuszy.
Muszę panu powiedzieć, że ogromne robi na mnie wrażenie fakt, że stoimy w oryginalnych murach z trzynastego wieku, bo ten obiekt właściwie nie ucierpiał nigdy.
To stosunkowo mało ucierpiał. Rzeczywiście jest to obiekt oryginalny, o tym może świadczyć na przykład to, że w wieży, w klatce schodowej możemy zobaczyć autentyczne cegły ze znakiem krzyża, który świadczy o tym, że był to obiekt budowany przez budowniczych zakonnych.
Mam do pana pytanie, pan to musi wiedzieć. To jak to jest z tymi skarbami tutaj templariuszy, studnia jakaś, to jak to jest naprawdę?
Powiem, że największym skarbem tak naprawdę to jest sama ta budowla oraz te przepiękne, wysokiej klasy średniowieczne malowidła.
A jeszcze jedna sprawa. Dlaczego pan nie na Woodstock?
A ja wybieram się na Woodstock.
Tak? A, to mnie pan uspokoi, bo wie pan, moja koleżanka sprawdza, jak przebiega festiwal.
Tak, oczywiście.
Może się państwo tam spotkają gdzieś.
Nie, to, no to właśnie może się spotkamy.
Anna Karna. Chociaż nie, no tam są takie tłumy, że państwo się pewnie nie spotkają.
Nie no, na pewno się spotkamy.
Jestem w namiocie Akademii Sztuk Przepięknych, gdzie odbywają się niesamowite spotkania. To tu był Lech Wałęsa, Tadeusz Mazowiecki czy Leszek Balcerowicz i opowiadali o Polsce, o gospodarce, o historii, o drodze do wolności. Tu także rozmawia się o sztuce. Był Andrzej Wajda, Janusz Głowacki i wielu, wielu innych. A w tej chwili, leżąc albo siedząc w kucki, słuchamy dyskusji prezydentów Polski i Niemiec, Bronisława Komorowskiego i Joachima Gaucka o rzeczywistości, o patriotyzmie, o wolności i o współpracy między naszymi krajami. Tak po prostu. Siedzimy i słuchamy, siedząc na twardych deskach. No gdzie można spotkać prezydentów i rozmawiać z nimi, siedząc w kuckiej? Tu, na przystanku Woodstock. Akademia Sztuk Przepięknych to takie miejsce, gdzie nie tylko przychodzi się posłuchać interesujących ludzi, ale można zadać im pytania. I właśnie teraz czas dla Woodstockowiczów, pytają prezydentów Polski i Niemiec o ważne dla nich sprawy. Już niebawem tu odbędzie się spotkanie między innymi z biskupem Pieronkiem, z Krzysztofem Hołowczycem czy Bogusławem Wołoszańskim. Wszystko w tym namiocie, namiocie Akademii Sztuk Przepięknych.
To znaczy tak.
W ramach Akademii Sztuk Przepięknych funkcjonuje na przystanku jeszcze Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich, namiot Muzeum Powstania Warszawskiego i wiele różnych warsztatów.
Dotarłem do Fortu Sarbinowo. Trochę tutaj ciemno, ale jakoś mi się udało znaleźć drogę i umówiłem się tutaj z panem Marcinem Wichrowskim z Muzeum Twierdzy Kostrzyn. Jest pan. Dzień dobry. Mam do pana zasadnicze pytanie. Stąd do Twierdzy Kostrzyn jest pięć kilometrów, a mówi się, że Fort Sarbinowo jest częścią Twierdzy Kostrzyn. Czegoś tu nie rozumiem.
Istotnie jest. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku większe twierdze zaczęły przybierać formę takich planet otoczonych pomniejszymi satelitami, mniejszymi, wysuniętymi na przedpole fortami. W Kostrzynie zaplanowano ich osiem, ostatecznie zrealizowano cztery. Proponuję, żebyśmy się udali do wnętrza.
Mhm, dobrze.
Wtedy będzie okazja, żeby dokładniej wyjaśnić, jak te supernowoczesne maszyny na owe czasy funkcjonowały.
Mhm, to proszę prowadzić, idę za panem.
Stara twierdza była zbyt mała, by służyć potrzebom nowoczesnej armii. Do tego źle położona. Leżała mianowicie na dnie Doliny Rzecznej, którą otaczały wysoczyzny. Żeby ją opuścić, żeby własna armia mogła wyprowadzić z jej obszaru jakieś uderzenie, trzeba było zająć przyczółki na skraju owych wysoczyzn i temu właśnie służyły zbudowane na nich forty.
Mhm. Ale y, czy ten fort miał jakąś funkcję y, wojenną, wojskową?
Wojskową oczywiście, natomiast w czasie pierwszej wojny światowej nie dane mu było jej odegrać, dlatego że Kostrzyn znalazł się daleko na zapleczu zastygających frontów.
No tak.
Znaleziono dla niego jednak inną funkcję, mianowicie obozu jenieckiego o zaostrzonym rygorze.
Mianowicie? A, no tak. I tutaj siedział podobno między innymi Roland Garros, czyli pilot francuski, którego imieniem nazwano korty w Paryżu i tam się odbywa wielkoszlemowy turniej.
Tak, nie tylko on. Trzeba dodać, że tutaj też część swojego pobytu w niewoli spędził późniejszy słynny dowódca radziecki Michał Tuchaczewski.
Panie Marcinie, Fort Sarbinowo przetrwał drugą wojnę światową, a jest zniszczony. Dlaczego?
Bo po drugiej wojnie światowej wykorzystywano to izolowane miejsce do detonowania niewypałów.
Mam teraz do pana takie pytanie, bo ja teraz muszę się udać do pałacu w Dąbroszynie. To jest daleko stąd?
Nie, to kilka kilometrów. Wystarczy ponownie zjechać do Śródmieścia i ruszyć w kierunku Gorzowa.
Jestem w międzygalaktycznym miasteczku superbohaterów, a chodzi o to, żeby być ekologicznym. I tak jak tu wszyscy siedzą, wszyscy tworzą dzieła sztuki, wydawałoby się z rzeczy niepotrzebnych. Na przykład przeczytanych gazet. Mój kapelusz to kolorowe gazety. Proszę, jak bardzo mogą się przydać w upalny dzień. Co powstaje jeszcze tutaj? Słuchajcie, co robicie?
E, No w tym momencie kręcimy rurki, które mogą się przydać na bransoletki, na podkładki, koszyki, kapelusze, ozdoby ogólnie tutaj na Woodstock, które oczywiście wyróżniają z tłumu.
Proszę bardzo.
Popielniczki.
Popielniczek nie popieramy, ale kapelusze takie duże czy takie małe. Możesz pokazać? O, proszę. Jaki piękny kapelusz powstanie niebawem. Bardzo kobiecy. Czy bransoletki? Jak najbardziej. Wszyscy, którzy tutaj są, to superbohaterowie. Superbohaterowie ekologiczni. Spróbuję się przydać. Obie sceny, mała i duża, już rozgrzane, grają, a ja opuszczam międzygalaktyczne miasteczko superbohaterów. Jedną z wielu akcji eko na przystanku. Zresztą na przystanku jest zasada, która brzmi: bądź ekologiczny, segreguj śmieci. Pół miliona eko superbohaterów. Idę poszukać straży pożarnej, bo jest niemożliwie gorąco. Chodźcie ze mną, idziemy!
Świeżo po prysznicu dzięki straży pożarnej, przebrana w oto taką koszulkę. Wreszcie czuję się jak prawdziwy fan przystanku Woodstock. Ruszam dalej.
I jestem już w Dąbroszynie, gdzie spotkałem się z panem Zbigniewem Czarnuchem, historykiem, regionalistą. Przyszliśmy do parku, który przylega do pałacu w Dąbroszynie.
To, tam jest pałac.
Tam jest pałac, tak? Mhm.
Powiadają, że zbudowany z tych pieniędzy zdobytych na Turkach przez właściciela.
No ale wie pan, ja widziałem, że ten pałac jest na sprzedaż.
Może pan kupi.
A, a jaka jest cena, przepraszam?
Tysiąc, jeden milion euro.
Milion euro?
Tak.
No to jednak muszę to przemyśleć, muszę panu powiedzieć.
Kiedy obejrzeliśmy pałac, to trzeba budowniczego poznać. Oto on, marszałek Schöning. Postać, jak widać, przedstawiona przez rzeźbiarza, znakomicie oddaje charakter jego pychy, awanturnictwa, którym się dał we znaki. Między innymi w czasie wojny z Francją, kiedy nie znosząc swojego podwładnego generała w obecności oficerów, laską on, marszałek, chciał go zdzierżyć, za co został natychmiast zwolniony przez elektora i przyjechał tutaj i go stąd wzięto potem do Drezna, ale to odrębna historia.
W dwa tysiące jedenastym roku przystanek Woodstock dostał nagrodę Złoty Certyfikat Polskiej Organizacji Turystycznej, a ze mną pan Bruno Aleksander Kieć. Jak ta nagroda i przystanek Woodstock wpływa na rozwój całego województwa lubuskiego?
Regionalna Lubuska Organizacja Turystyczna zaproponowała e, przyznanie certyfikatu. Zgłosiliśmy to do, do kapituły e, głosem prezesa pani Jadwigi Błoch. Kapituła jednogłośnie regionalna nominowała, poszło to do Warszawy i ku naszemu niezdziwieniu, ku naszej radości dostaliśmy certyfikat. Na co to wpłynie, na co to wpływa? Na pewno możemy promować naszą markę, którą jest przystanek Woodstock. Możemy pokazać piękno ziemi lubuskiej przy okazji, bo te setki tysięcy, a na przestrzeni iluś tam lat miliony ludzi z Niemiec, z Polski, którzy przyjeżdżają, przejeżdżają przez różne zakątki i bardzo często wracając zatrzymują się na dzień, na dwa, na pięć i pozostają nad jeziorami, pozostają w naszych miejscowościach Żary, Żagań, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski i poznają na bieżąco. Ten certyfikat to jest potężna kampania reklamowa dla przystanku Woodstock, a poza tym, tak jak mówię, dla całej ziemi lubuskiej.
Zgłodniałam, więc przyszłam na najdłuższą w Polsce kiełbasę. Podobno na Woodstocku sprzedają czterdziestocentymetrowe, więc można się najeść. Ale żeby taką kiełbasę móc kupić, należy stanąć w kolejce do kasy, tu się płaci, dostaje kupon i dopiero wtedy się zmierza w kierunku no, tamtym, gdzie kiełbasy są wydawane. Oto czterdzieści centymetrów kiełbasy z keczupem i z musztardą. Można się najeść. Mm. Starczy mi do jutra. Pyszna. Jestem tutaj cały dzień i w związku z tym rozładował mi się telefon i nie mam go gdzie naładować, ale nie jest to problem, bo na przystanku Woodstock, proszę bardzo, trochę siły, trochę wiary w swoje nogi i telefon jest już naładowany. Tak, proszę Państwa.
Na Woodstock głośno, muzyka, a tutaj cisza i spokój. Jak Państwo myślą, jaką rzeką płynę? Płynę Odrą? Myślą Państwo, że może płynę Wartą? No nie. Za wąska ta rzeka. Otóż płynę rzeką Myślą. To jest rzeka, która ma dziewięćdziesiąt kilka kilometrów i wpada do Odry. Ja jestem na wysokości miejscowości Gudzisz i do Odry pozostało jakieś dziesięć kilometrów mniej więcej. Może dopłynę. Zobaczymy. No, nie jest to pewne. W tym rejonie jest wiele innych rzek, małych rzek, które wpadają do Odry i Warty. I tymi rzekami też można pływać kajakiem. Tu jest cała masa możliwości. Nie tylko rzeka, nie tylko rzeka Myśla, również inne niewielkie rzeki wpływające i do Odry, i do Warty. Oczywiście te podróże są bardzo bezpieczne. Każdy da radę. Czasami zdarzają się jakieś przeszkody, ale przecież jakiś to problem. Można sobie poradzić. Jak ja sobie poradzę, to zaproszę Państwa jeszcze na, na jedną atrakcję turystyczną, która może się wydać trochę zaskakująca, ale na pewno ciekawa. Jest!
Tak wygląda wolność na przystanku Woodstock. Totalna radość! Na osiemnasty przystanek Woodstock przyjechało pół miliona ludzi i te pięćset tysięcy gdzieś musi się umyć. Za mną największa łazienka świata. To ogromny plac, setki umywalek, gorąca woda, toalety. Wszystko, czego potrzeba, a dookoła ogromna strefa gastronomiczna.
Tę rozrywkę polecam zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Jestem w Nowinach Wielkich, niedaleko Kostrzyna. Wśród dinozaurów. Przedstawiam Państwu spiranozaur, czyli jaszczur z żaglami. Długość ciała piętnaście metrów, ciężar pięć ton. Zamieszkiwał obszary Afryki Północnej w okresie kredy, mniej więcej sto milionów lat temu. Jest tutaj leśna ścieżka edukacyjna z licznymi modelami dinozaurów. Ścieżka prowadzi przez poszczególne okresy w dziejach Ziemi i pokazuje, jak rozwijało się życie miliony, setki milionów lat temu. Naszą wędrówkę wśród dinozaurów kończymy biciem monety, żeby było na bilety dla Ani i dla mnie.
Mówi się, że to najpiękniejszy festiwal świata, zgadzacie się?
Oj tak, najpiękniejszy, najkolorowszy, najpiękniejsza muzyka, najwspanialsi ludzie. Ludzie, tak. Wszystko, wszystko jest najlepsze, naprawdę.
Jednym słowem, jaki jest festiwal Woodstock?
Jest przewspaniały, to są przepiękni ludzie, to jest przecudownie. To ten, tym klimatem się oddycha tutaj. To jest niesamowite, to co ja tutaj widzę. Za każdym razem jak tu przyjeżdżam, widzę coś nowego.
No, ale widzę, że dobrze pan widzi.
Jak najbardziej, mam pełną wizję. Jeszcze mieliśmy satelitę z kolegą, ale zaginęła.
Będziesz tu przyjeżdżał?
Do końca życia.
Hej! Osiemnasty przystanek Woodstock już się kończy. To były niesamowite przeżycia. Wracam do Warszawy z głową pełną radości, takiej jaką tu widziałam w Kostrzynie nad Odrą. Warto tu przyjechać zawsze, ale szczególnie w pierwszych dniach sierpnia, kiedy gra przystanek Woodstock. Idę na spotkanie z Maćkiem.
Woodstock to jest jak wielkie miasto, gdzie jest tyle ulic, gdzie jest tyle przyjaciół, gdzie jest tyle miejsc, w których się każdy chce być, w każdym miejscu dotknąć. W związku z tym nie ma co tracić czasu, maestro. Zaczynamy.
Trzy, cztery.
I tak wróciliśmy do Warszawy z niezwykłego miejsca, z Kostrzyna nad Odrą.
Tak, proszę Państwa, Ania jest pod ogromnym wrażeniem festiwalu Woodstock.
Ogromnym to niesamowity festiwal, właściwie to zjawisko. Miłość, przyjaźń, tysiące ludzi. Najlepiej pojechać z całymi rodzinami. No coś niesamowitego.
A Maciek, proszę Państwa, jak to Maciek zawsze chadza własnymi drogami. Tym razem gdzie byłeś?
Wyobraź sobie, że tym razem nic nie jadłem, ale za to popływałem sobie rzeką myślą, poszedłem tropem templariuszy oraz widziałem dinozaury i mam dla ciebie pamiątkę.
No niemożliwe.
To jest pamiątkowa moneta, jeden dino, proszę bardzo.
Bardzo Ci dziękuję, ale ja też mam dla Ciebie prezent. Proszę, oto koszulka z Woodstocku od samego Jurka Owsiaka.
Mm, dziękuję.
Rozumiem, że już za rok na pewno będziesz na kolejnym przystanku Woodstock.
Tak, oczywiście. A o co się zakładamy?
Woodstock mnie tak nastroił i tak zainspirował, że pomyślałam, że ten, kto przegra, będzie musiał przypadkowych przechodniów namówić do zabawy, na przykład do wspólnego tańca. Co ty na to? Podejmujesz wyzwanie?
Tak, oczywiście. Wolałbym się co prawda potarzać w błocie, no ale trudno, niech będzie.
No, dlaczego nie?
Proszę głosować na mnie.
Jeśli chcą Państwo zobaczyć, jak Maciek tarza się w błocie albo tańczy, proszę głosować na mnie. A dzisiaj już się żegnamy i mówimy do zobaczenia.
W następnym programie. Do widzenia Państwu.